Już pierwszego drugiego czerwca widzimy się w Łodzi w Atlas Arena na kolejnej edycji C D Action Expo. Będzie redakcja, będzie masa gier, strefa retro, planszówki, wioska Gothic i wiele więcej. Bilety do kupienia na sklep C D Action kropka P L lub na miejscu w dniu imprezy. Oficjalnym partnerem C D Action Expo jest Poco.
Żyjemy w Polsce, więc kto jak kto, ale my akurat wiemy, jak łatwo politykom wydaje się publiczne pieniądze. Mamy też social media, więc wiemy, jak bardzo polityków wciągnie do rzeczy i mediów, które niekoniecznie rozumieją. Uważam, że gry, jeśli chcą aspirować do poważnego medium i sztuki, nie mogą bać się poważnych i często politycznych tematów, co na szczęście nie jest niczym rzadkim, niezwykłym, wbrew temu, co często krzyczą gracze. Spójrzcie na BioShock i Disco Elysium. Ale uważam też, że gry są jak kawa. Lepiej smakują, gdy żaden polityk nie wkłada do nich łap. W wielu krajach, również w Polsce, funkcjonuje coś takiego jak dotacje do produkcji gier wideo. W końcu to też ważna część przemysłu, z której państwa czerpią spore zyski, więc chcą w nie inwestować. W tym materiale pokażę wam trzy bardzo różne przypadki, gdy rządy spróbowały trochę bardziej bezpośrednio zaangażować się w tworzenie gier z katastrofalnym skutkiem. Jako zachętę zdradzę wam, że będą kontrowersje, będą skandale, znikające pieniądze, growy odpowiednik The Room i strzelanie do papieża. Zapraszam. Z czym kojarzy się wam Korea Północna? Oczywiście z bogatą społecznością graczy i rozwiniętą branżą elektronicznej rozrywki. No cóż, na pewno powstała tam przynajmniej jedna gra. Mająca siedzibę w Chinach firma Koryo Tour zajmuje się przede wszystkim organizacją wycieczek do różnych specyficznych miejsc, takich jak Korea Północna, i uzupełniają to również o różną działalność promocyjną tych miejsc i ich kultury, na przykład tworząc filmy. Być może słyszeliście o filmie dokumentalnym The Game of Their Lives z dwa tysiące drugiego roku, który opowiada o północno-koreańskiej reprezentacji na Mistrzostwach Świata w piłce nożnej, która w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku pokonała Włochy i zakwalifikowała się do ćwierćfinału. Albo o komedii Comrade Kim Goes Flying z dwa tysiące dwunastego, który, tak zgadliście, opowiada o pracującej w północno-koreańskiej kopalni Kim Jong-mi, która marzy o zostaniu gimnastyczką. Może zaznaczę, że są to prawdziwe filmy nakręcone w Korei Północnej z udziałem tamtejszych aktorów i ekipy i podobno są lepsze niż można się spodziewać. W dwa tysiące dwunastym roku Koryo postanowiło dodać do swojego portfolio również grę wideo, również stworzoną w Korei Północnej. Za jej produkcję odpowiadała firma Nosotek, pierwsza północno-koreańska firma z I T z zachodnim kapitałem. W Korei Północnej ogólnie nie ma czegoś takiego jak prywatna firma, która współpracuje sobie z kim chce, więc można śmiało założyć, że w jakiś sposób był w to zaangażowany tamtejszy rząd. Ale projekt ruszył i najlepszy północno-koreański zespół zebrał swoje najlepsze doświadczenia z grami wideo, najlepszy dostępny silnik, którego nie objęły sankcje, czyli Adobe Flash, i ciężką pracą wydali Pyongyang Racer. Naszym celem w grze jest przejechanie przez Pjongjang, po drodze podziwiając architektoniczny dobrobyt stolicy kraju wiecznego szczęścia. Pojazd, którym sterujemy, też nie jest przypadkowy, to największe osiągnięcie północno-koreańskiej myśli motoryzacyjnej Hwiparam dwa, stworzony przez Pyeonghwa Motors. Auta te od dwa tysiące dwunastego roku są tworzone zgodnie z najlepszą północno-koreańską tradycją, Czyli w całości importowane z Chin. Tym, czym gra wybijała się na wybitność, jest oddanie esencji kraju latających rakiet. Mijane przez nas atrapy budynków wiarygodnie oddawały rzeczywiste atrapy prawdziwych budynków, które można oglądać podczas organizowanych wycieczek. Na każdym kroku za to w pełnej gotowości czeka policjantka, gotowa błyskawicznie ukarać nas za każde przewinienie, takie jak taranowanie innych kierowców, jechanie pod prąd czy niestosowne myśli o demokracji. Podczas gry towarzyszy nam za to elektroniczna wersja północno-koreańskiego hitu zatytułowanego Mój kraj jest najlepszy. Niestety dzisiaj nie da się już sprawdzić tego cudu kraju Kimów. W każdym razie. Iran to ciekawe miejsce. Wiedzieliście, że wręczanie napiwków uważane jest tam za obraźliwe? To jest właściwie jedyna ciekawostka, którą znalazłem o Iranie, która nie brzmiała absolutnie okropnie. To chyba nie jest fajne miejsce do życia. Jedną z ciekawostek może być to, jak popularną rozrywką w Iranie są gry wideo. Na ponad osiemdziesięcioośmiomilionową populację Iranu trzydzieści sześć procent uważa się za graczy. Popularność gier wideo może tłumaczyć fakt, że populacja jest tam stosunkowo młoda. Średni wiek w Iranie to około trzydzieści trzy lata, dla porównania w Polsce to czterdzieści dwa lata. Co prawda dzisiaj sankcje wymierzone w Iran raczej nie sprzyjają rozwojowi tej branży, ale miała ona swój rozwojowy moment. Głównie za sprawą firm, które zajmowały się tłumaczeniem i tworzeniem lokalizacji i wydawaniem gier w języku perskim, a z czasem te same firmy zaczęły tworzyć własne produkcje z absolutnie okropnym skutkiem. Jednak to, co dobiło irańską branżę gier, to bardzo luźne podejście tego kraju do praw autorskich. Gdy tylko cyfrowa dystrybucja stała się łatwiej dostępna, każdy mógł sobie za darmo pobrać dowolną grę. Nikt już nie potrzebował firm zajmujących się dystrybucją, ani tym bardziej nie był zainteresowany ich tworami, skoro na wyciągnięcie ręki były najlepsze światowe produkcje. Ale niektóre studia przetrwały do dzisiaj. Przepis na sukces był bardzo prosty. Wystarczyło ssać kasę od tego cyca rządu. Wygląda na to, że irański rząd jest w stanie wyłożyć pieniądze na dosłownie wszystko, co będzie pasowało do linii propagandowej. Do dzisiaj najgłośniejszym owocem tego jest Dark Ears, stworzone przez niezależne R S K Entertainment. Gra okazała się zaskakująco udaną produkcją, która wyprzedzała swoje czasy. Hahaha. Okazała się zaskakująco gównianą produkcją. Irańczycy rzucili wyzwanie takim grom jak G T A trzy i Mafia w dwa tysiące piętnastym roku. Tłem historycznym dla gry miały być wydarzenia z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy Wielka Brytania oraz Stany Zjednoczone, współpracując, miały doprowadzić do zamachu stanu w Iranie, aby potajemnie przejąć kontrolę nad tamtejszymi złożami ropy. Brzmi poważnie. W grze wcielamy się w majora Afshara, próbującego rozwiązać powiązaną z tymi wydarzeniami sprawę morderstw w Teheranie, oraz w irańskiego dziennikarza, który będąc w Londynie wpada na trop międzynarodowego spisku przeciwko jego krajowi. Pod pewnymi względami gra naprawdę wyprzedzała swoje czasy, w sensie dosłownym. W Londynie z lat pięćdziesiątych możemy podziwiać London Eye ukończone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Jako brytyjskie samochody policyjne robią tutaj amerykańskie radiowozy z lat siedemdziesiątych. Gra wyglądała po prostu na posklejaną z różnych, niekoniecznie pasujących do siebie gotowych asetów. Zresztą kto by się przejmował takimi pierdołami jak anachroniczność, nie przejęto się nawet poprawnym napisaniem nazwy gry w menu głównym. Prawdopodobnie na jakimś etapie zmieniła się nazwa gry z Black Ears na Dark Ears na Przecież i tak wszyscy wiemy, o co chodzi. Dark Years to detektywistyczna gra przygodowa, w której główna zabawa miała polegać na rozwiązywaniu zagadek, które są tak fantastycznie zaprojektowane, że twórcy dosłownie dodają instrukcję z pełnym opisem przejścia całej gry. Bo spróbujcie się bez niej domyśleć, że aby otworzyć drzwi do łazienki, musicie zabrać z kuchni gazetę i łyżkę. Kwestie grafiki i optymalizacji pominę, ale pod względem oprawy dźwiękowej największym plusem Dark Years jest voice acting, przy którym wyraźnie czerpano najlepsze inspiracje z The Room. I to nawet nie jest do końca żart, dosłownie nic nie bawi bardziej w tej grze niż dialogi.
Excuse me, sir. You know where the lighthouse is?
Yes, dear. Everyone knows the lighthouse here. Why do you want to go there?
Well, I'm looking for an address. Thank you for your help.
You have a strong will. In case you need anything, just tell me. They call me Jiffy Bro, here.
Thanks, Jiffy bro.
Czekaj, co? Jak to gra nie miała bawić? A, no tak, morderstwa. Można się długo znęcać nad Dark Years, ale patrzę na to wszystko i niemal doceniam pracę R S K Entertainment. Wygląda to tak, jakby studio ciągnęło od irańskiego rządu kasę przeznaczoną na tępą propagandę i tworzyło za nią dosłownie cokolwiek przy jak najmniejszym wysiłku i kosztach, a przynajmniej to wydaje mi się najbardziej optymistycznym scenariuszem i chciałbym wierzyć, że tak właśnie było i że to deweloperzy się na tym dorobili, czego nie można powiedzieć o naszym ostatnim przypadku. Na sam koniec zmieniamy klimaty na trochę bardziej demokratyczne. To chyba też najbardziej bezpośrednia próba stworzenia gry przez faktyczny rząd i w tej historii jest absolutnie wszystko, czego moglibyście się spodziewać po produkcji gry za publiczne pieniądze. Osoby stojące za całą sprawą bardzo starały się wymazać jakiekolwiek informacje o tym projekcie, więc jakoś dużo się nie ostało, ale szczęśliwie o temacie postanowiło rok temu przypomnieć Kotaku, próbując się nawet skontaktować z osobami zaangażowanymi. W dwa tysiące dziesiątym roku włoska branża gier wideo była w nie najlepszej kondycji. Powodem był kryzys z dwa tysiące ósmego roku oraz fakt, że utalentowani deweloperzy po prostu emigrowali za pracą do innych europejskich krajów. Ówczesna minister do spraw młodzieży, i tak się składa dzisiejsza premier Włoch, Giorgia Meloni, deklarowała się jako wielki nerd i fanka gier wideo. Nie wiem jak dzisiaj, po jej wypowiedziach w dyskusji o dochodzie podstawowym, gdy zaatakowała młodzież, że nic nie robi, tylko gra w gry wideo. Ale wtedy deklarowała, że naprawi sytuację i ocali włoską branżę produkcji gier. Powstał pomysł, aby na sto pięćdziesiątą rocznicę zjednoczenia Włoch stworzyć właśnie grę wideo poświęconą tym wydarzeniom. Miało to być nie tylko upamiętnienie historii, ale również pokaz potencjału Włochów w tej branży. Kierujący projektem Raul Carbone malował wręcz piękne obrazy o tym, że będzie to pierwszoosobowa strzelanka godna konkurowania z najlepszymi produkcjami na rynku. Gra nazwana Gioventù Ribelle została zaprezentowana kilka miesięcy po ogłoszeniu i dość niespodziewanie wydana chwilę po tym. Co ciekawe, na żadnym etapie nie było informacji o tym, kto właściwie ją stworzył, jak się za chwilę przekonacie, nie bez powodu. W Gioventù Ribelle nie grało dosłownie nic.
Większość mechanizmów nie działała, nie dało się w niej umrzeć, po części dlatego, że przeciwnicy w większości przypadków nie potrafili się nawet poruszyć z miejsca. Gra nie sprawdzała się nawet w roli najprostszego możliwego shootera. Produkcja w wielu miejscach nie zgadzała się z przedstawionymi realiami historycznymi, co najbardziej zauważalne było przy strzelaniu. Z jakiegoś powodu bronie z dziewiętnastego wieku brzmiały jak współczesne karabiny szturmowe, ale nawet tutaj nie należy się nagroda za największy absurd. Ona wędruje do niemal żywcem wyciągniętego z Unreal Tournament speakera informującego nas o First Blood czy Killing Spree w tej, przypominam, bardzo poważnej historycznej grze dla jednego gracza. Chociaż nie, chyba będzie musiał podzielić się nagrodą z pozującym papieżem w niepasującym do epoki stroju, którego mogliśmy zastrzelić, jak każdą inną napotkaną postać. Z zapowiedzianych trzech poziomów gra na premierę posiadała tylko jeden, który dało się praktycznie przebiec w pięć minut, dzięki temu, że przeciwnicy nie stawiali żadnego oporu. Wybuchł skandal. Dumnie i hucznie zapowiadana gra tworzona za publiczne pieniądze, zamiast być spaghetti napoletana, okazała się być surowym, połamanym makaronem ze zgniłym pomidorkiem na wierzchu, rozdeptanym na chodniku. Kilka dni po premierze ściągnięto ją z serwerów. Oczywiście zaczęły się pytania o to, co się właściwie stało. Sprawa zaczęła się wyjaśniać dopiero po tym, jak jeden z użytkowników włoskiego forum przyznał się, że to on stoi za Gioventù Ribelle. Okazało się, że za grę odpowiedzialnych było ośmiu studentów, dla których miała to być praca dyplomowa. Studiowali na uczelni, na której profesorem był stojący na czele i opowiadający od początku bajki Raul Carbone. O tym, że mają stworzyć grę, dowiedzieli się z dużym opóźnieniem i mieli na to tylko kilka tygodni, podczas których byli dalej aktywnymi studentami, więc musieli to robić pomiędzy ogarnianiem zajęć i egzaminów. No i za darmo, bo gra w ogóle nie miała żadnego budżetu. Tylko że chwila, bo na oficjalnej stronie projektu wymienieni byli sponsorzy. Włoski publiczny nadawca radiowo-telewizyjny R A I oraz stworzony przez rząd włoski operator pociągów <laughs> Trenitalia.
Serio? A, no tak. Ty, ale... Yy, no tak, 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 Trenitalia.
Włosi powinni poważnie przemyśleć nazwy swoich firm. Zgadzasz się ze mną, profilu włoskiego oddziału Volkswagena? Okazało się, że sponsorzy łącznie przeznaczyli na grę około pół miliona euro. Ale jak wytłumaczono, miały to być pieniądze przeznaczone wyłącznie na marketing. Nie musicie się zastanawiać, jaki ma sens wydawanie zero euro na produkcję i pół miliona na promocję, bo nie ma dowodów, że cokolwiek na nią poszło. Pamiętajcie, nigdy nie pytajcie kobiet o wiek, ani włoskiego rządu o to, co się stało z pół miliona euro przeznaczonego na Gioventù Ribelle. Nikt ostatecznie nie zdradził, co się stało z kasą, za to upierali się, że to była bardzo dobra inwestycja, bo gra spełniła swoje zadanie i zainteresowanie włoską produkcją gier wzrosło, na co też nie było żadnych dowodów. Przewodniczący włoskiego oddziału International Game Developer Association, Federico Fasce, gdy zdecydował się głośno zadawać pytania i domagać się odpowiedzi, zaczął dostawać zawoalowane pogróżki, między innymi od wspomnianego Raula Carbona, w wyniku czego ustąpił ze stanowiska.
Fasce, nie Carbone. Krótko po ściągnięciu gry z serwerów zapowiadano, że produkcja niedługo wróci w poprawionej wersji. I faktycznie wróciła jakieś pół roku później pod nazwą Venti La Breccia. Gra była pod każdym względem lepsza od Gioventù Ribelle, poprzeczka była dosyć nisko. Dalej była brzydka i toporna, dalej zawierała tylko jeden poziom zamiast zapowiadanych trzech, ale działała i poprawiono chociażby przeciwników czy te anachronizmy. Chociaż wiele wskazywało na to, że La Breccia nie była naprawionym Gioventù Ribelle, a zupełnie nową, stworzoną od podstaw produkcją. Można tu grać w bingo z projektami rządowymi. Mamy wielki, dumnie zapowiadany projekt z narodowo-historycznym nadymaniem. Mamy pół miliona euro, co do których nikt nie wie gdzie i na co poszło. Mamy groźby skierowane do ludzi zadających głośno pytania. I mamy ludzi obwieszczających wielki sukces po spektakularnej katastrofie. Żeby zakończyć jakimś bardziej pozytywnym akcentem, w tym kontekście możemy niemal z dumą spojrzeć na growe wydawnictwa naszego Polskiego Instytutu Pamięci Narodowej. Może nie są to produkcje, w które koniecznie trzeba zagrać, ale gdybym miał postępowego nauczyciela historii, który kazałby mi na lekcjach grać w takich lotników czy grę szyfrów, to byłby całkiem spoko spędzony czas.
Do zobaczenia i zagrajcie w serię Blackwell. Wojtek nie napisał żadnego zakończenia. <laughs>
Tadam!